Jestem Boni, a to jest mój podcast Boni Vibes, czyli rozkminy wrażliwca. Mówię w nim o emocjach, relacjach, pasjach, rozwoju i o zwykłej codzienności. Mówię o wszystkim tym, co w życiu ważne. <sighs> Powiem Ci, że wybranie tematu odcinka po emisji dwóch ostatnich to nie jest łatwe zadanie. I bardzo, bardzo długo zastanawiałam się, o czym właściwie powinnam dzisiaj powiedzieć, bo mam świadomość tego, że dwa poprzednie odcinki, w którym, w których opowiadam swoją historię, no to, no to nie jest łatwa lektura. Natomiast pomyślałam sobie, że odpowiem tak zbiorowo na jedne z najczęściej pojawia... na jedne z najczęściej pojawiających się pytań, które brzmiały: jak dałaś radę? Jak ty to zrobiłaś? Jak ty to dźwignęłaś? No, że ty podołałaś. Ja kompletnie nie wiedziałam, jak ja mam w ogóle na to pytanie odpowiedzieć, bo moim zdaniem to jest pytanie, to są pytania, to jest jedne z tych pytań, na które nie da się odpowiedzieć, bo ja sobie tak myślę, że w momencie, kiedy trwa burza, no to improwizujesz. Nie ma czasu na rozkminy i nie ma czasu na układania jakiejś strategii, zwłaszcza że ja miałam bardzo mało czasu między pierwszym sygnałem a, a operacją. Nie było przestrzeni na taką refleksję, na zbieranie się w sobie i tak dalej. I wtedy pamiętam, zastosowałam taką tak zwaną metodę bokserską, jak to mówił mój ojciec, czyli doskocz, przypieprz, odskocz. Bardzo trudno jest się przygotować zawsze na jakieś, na jakieś takie wymagające sytuacje, czy to związane z chorobą, czy to związane z odejściem jakiejś bliskiej osoby. Zawsze to jest zaskoczeniem i każdy improwizuje tak, jak potrafi. Ja wtedy po prostu działałam i nie miałam... Trudno mi jest powiedzieć, że tak, że ja sobie dałam radę, bo każdy daje radę, tylko tak jak mówiłam w jednym z poprzednich odcinków, że każdy daje radę, tylko nie zawsze w satysfakcjonujący sposób. Oczywiście to był taki czas, który był szalenie dla mnie trudny, ale z drugiej strony to bodajże Joanna Gutral powiedziała, że generalnie naszym celem takim z poziomu psychologii, z poziomu mózgu, to nie jest to, żeby być ustawicznie szczęśliwym. Naszym celem jest to, żeby przetrwać. I ja myślę sobie, że wtedy idą wszystkie, w cudzysłowie, wszystkie ręce na pokład po to, żeby wymyśleć sobie, Na spontanie jakieś, jakiś taki sposób, który pozwoli ci się utrzymać na powierzchni wody. I przecież każdy z nas przeżywa bardzo trudne momenty i, i nie ma tak, że, że sobie ktoś nie poradził, bo właściwie co to znaczy, że sobie nie poradziłam? No skoro jesteś, skoro stoisz przede mną, albo skoro rozmawiasz ze mną przez telefon, nie wiem, to znaczy, że, że sobie poradziłaś i że jakoś się z tym zmierzyłaś. Moja znajoma na przykład przez telefon powiedziała mi, wiesz, teraz mi tak głupio, bo w pandemii ja rzeczywiście tak mi było przykro, że, yy, że ja muszę siedzieć w domu i że nie mogę wyjechać, bo miałam tam zarezerwowaną wycieczkę i byłam taka strasznie rozczarowana. No a ty się mierzyłaś yy, z takim trudnym doświadczeniem, ale ja uważam, że to nie jest tak, że mój ból jest większy niż twój. Jakby każdy ma swój ból i dla każdego trudne doświadczenie jest na miarę sytuacji, w której ktoś znajduje się w danej chwili. I trudno jest porównać czyjeś cierpienie do cierpienia kogoś innego. Też y, mój znajomy, który, mm, no, który mierzy się z chorobą otyłości, e, powiedział mi, że, że no to co prawda trudno jest porównać, ale że on doskonale jakby rozumie, o czym ja mówię. A ja uważam, że w ogóle kompletnie nie ma potrzeby, żeby tego, żeby to porównywać. Bo to jest coś cholernie trudnego, z czym w danym momencie musisz się zmierzyć. Tylko konsekwencje potem są różne, bo ja też znam osobę, która przetrwała raka piersi, przynajmniej tak jak ta osoba twierdzi, ta choroba nie, nie zostawiła takich, takich psychicznych zniszczeń, jak w moim przypadku. Ja zwlekałam cztery lata, żeby nagrać ten odcinek. Jeden i drugi. Bo wcześniej kompletnie nie wydawało, znaczy wcześniej kompletnie nie wydawało mi się, żeby to było możliwe, żeby nagrać taki odcinek. A jeszcze bardziej bałam się właśnie tego, co wydarzyło się po ich emisji. Wiadomości, telefonów, pytań, tego zadzwoniła do mnie moja daleka znajoma z, ze Szwajcarii yy, i, i pytała o takie rzeczy. Zdałam sobie sprawę, że pyta o rzeczy takie dość z mojej perspektywy dzisiaj. Przepraszam, nie drżyj. Z mojej dzisiaj perspektywy mm, oczywiste, ale zdałam sobie sprawę, jak, e, Jak bardzo jeszcze wiedza na temat chorób onkologicznych, na temat raka piersi, który jest najbardziej powszechnym nowotworem wśród kobiet na świecie, jak my mało o tym wiemy, jak bardzo nas mało się o tym edukuje, jak wiele bardzo, po, z mojej perspektywy, prostych pytań wciąż jest bez odpowiedzi. Jak dużo jest mitów i, i, i takich, w cudzysłowie, plotek w internecie. Oczywiście, ponieważ ja jestem królową dygresji i bardzo nie chciałabym e, odpłynąć za bardzo w temacie, ale ym, jeżeli miałabym jednym zdaniem odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób ja sobie poradziłam i jak ja przez to przetrwałam, jak ja to przetrwałam i jak, jak ja to zrobiłam, że mi się udało, no to przypomina mi się oczywiście zdanie mojego ojca, w którym on mówi, że poddać się to życiowy grzech śmiertelny. I dopóki piłka jest w grze, dopóty mamy szansę na to, żeby, żeby wyjść z danej sytuacji w taki sposób, jaki nas satysfakcjonuje. Bo dla każdego też jakby sukces będzie czymś innym, nie? Wczoraj wieczorem jeszcze jak układałam sobie w głowie tak naprawdę, o czym chciałabym powiedzieć, bo to jest pierwszy odcinek, który ja nagrywam tak kompletnie z głowy i tak kompletnie z marszu. Sosna nie zadaje mi pytań, aczkolwiek bardzo mi ułatwia to, że siedzi tuż za kamerą, w związku z czym mam takie poczucie, że ciągle mówię do niej. Ale pomyślałam sobie, że to jest taki bardzo dobry moment, żeby też przestać e, oddzielać obraz od fonii i, i żeby jednak dość mocno posiłkować się notatkami. Chciałabym przełamać to, żeby właśnie mówić po prostu z głowy to, co myślę. Natomiast wczoraj wieczorem, jak siedziałam i układałam sobie w głowie, co jeszcze chciałabym powiedzieć, e, skupiałam się na tym, czego nie chciałabym pominąć, e, to natrafiłam w telewizji na film pod tytułem Castaway. I to jest taki film, który w mojej ocenie doskonale oddaje też tą perspektywę, o której mówiłam w, w poprzednim odcinku. Bo najpierw Tom Hanks jest na bezludnej wyspie i walczy o każdą kroplę wody, o każdy kęs czegoś, co może zjeść, i walczy bardzo zaciekle o to, żeby wzniecić ogień. I potem ten ogień, który udaje mu się wzniecić, jest dla niego przeogromnym sukcesem.
I po jakimś czasie znajdują go na tej wyspie i on wraca do miasta, gdzie ma wodę w kranie, gdzie ma suto zastawiony stół i gdzie leży zapalniczka, którą on po prostu, po którą może sięgnąć i której może użyć. I owszem, dałam radę, ale to, co jest cudowne, to to, że właśnie zmienia się kompletnie perspektywa, yy, że coś, co uważałam za oczywiste, że jest, zdałam sobie sprawę z tego, że to wcale nie jest takie oczywiste, że, że jednak warto, ja bym nie chciała teraz snuć takiego mocno social mediowego, takiej social mediowej narracji, że powinniśmy za wszystko być wdzięczni i doceniać każdą chwilę i każdy promyk słońca i tak dalej. Ale z drugiej strony, w momencie, kiedy mamy świadomość, że to, co mamy, nie jest nam dane tak z defaultu, że tak się wyrażę, to naprawdę powoduje, że życie staje się bogatsze. Zresztą autor książki pod tytułem Szczęśliwy mózg mówił o tym, że nasz mózg generalnie jest w taki sposób skonstruowany, że dużo łatwiej jest nam skupiać się na tym, co negatywne, a dużo trudniej jest nam dostrzegać to, co pozytywne. I moim zdaniem w tej całej wdzięczności chodzi o to, żeby ćwiczyć taką umiejętność skupiania uwagi też na tym, co spotkało nas dobrego, natomiast nie popadając jednocześnie no, w takie dążenie do tego, żeby, mm, żeby wpadać w takie uwielbienie, bo, bo życie na tym nie polega. Tak naprawdę naszym, naszym celem jest to, żeby przetrwać, a nie żeby być nieustannie szczęśliwym. I, i myślę, że każda osoba, która dąży do tego, żeby być nieustannie, tak long term szczęśliwa i w takim, e, w takiej euforii, z góry skazuje się na porażkę. Nie ma tak, żebyśmy byli non-stop szczęśliwi. Na szczęście nie ma też tak, żebyśmy byli non-stop nieszczęśliwi. Zresztą ja uważam, że bardzo dużo zależy właśnie od tego, na czym skupimy swoją uwagę. I ja będę się upierać przy tym, że szczęście to jednak jest y, To jest mindset, to jest stan umysłu i, i to, czy jesteśmy szczęśliwi, to nie jest y, kwestia tego, co posiadamy, albo czy jesteśmy y, super zdrowi, albo czy ile osób nas y, otacza i tak dalej, i tak dalej. Czy jesteśmy, nie wiem, y, chude czy grube. To, czy jesteśmy szczęśliwi, y, wynika z tego, na czym skupiamy swoją uwagę. Bo oczywiście każdy i każda z nas ma trudne doświadczenia, ma jakieś niewygodności, ale słowotwórstwo pojechało, niewygodności, e, niewygodności w życiu e, i każdego coś uwiera w bucie. Pytanie, co my z tym zrobimy, bo tak jak wczoraj jeszcze pisałam z Sosną es em esy, tak naprawdę to, czy jesteśmy szczęśliwi, to mimo wszystko uważam, że to jest nasz wybór, e, który jest bardzo trudny. E, ale to jest kwestia tego, na czym skupiamy uwagę i co uważamy za cenniejsze, bardziej wartościowe i co na przestrzeni tego dnia wyłuskamy jako, jako tą wartość i się będziemy jej trzymali, czy skupimy się na tym, co się działo wokół niefajnego, nieprzyjemnego, nie wiem, przykrego i tak dalej, i tak dalej. Jak tak myślę o tym decydowaniu o, bycia szczę- o byciu szczęśliwym, no to przypomina mi się też postać, nie, nie, nieprawdopodobna postać dziewczyny, która funkcjonowała w internecie jako Nightbird. Ona zresztą ma... Coś mi się kołacze, że ona ma polskie korzenie w ogóle. To, to, to była niesamowita dziewczyna, która była bardzo schorowana, która stanęła na scenie e, amerykańskiego Mam Talent. E, uśmiechnięta, promien, promien, promienna, e, sprawiająca wrażenie bardzo optymistycznie nastawionej do życia. A mimo wszystko, kiedy jurorzy zaczęli dopytywać, no to okazało się, że ma wciąż mocno rozsianego raka na, e, na wątrobę, na coś tam i na coś tam. I wykonała autorską piosenkę pod tytułem It's Okay, w której śpiewa, że e, to jest okej, że czasami nie czujesz się okej. E, I że jeżeli, że jakby każdy z nas czasami czuje się pogubionym, I to jest okej. I jeżeli ja mam odpowiedzieć znowu na pytanie, od którego w ogóle zaczęłam cały wątek, jak ja dałam radę, jak ja sobie z tym poradziłam yy, i że taka jestem strasznie dzielna, to, to nie, to, to nie było tak, że ja podeszłam do zadania i wylądowałam telemarkiem i po drodze nic się nie wydarzyło. E, czułam się totalnie pogubiona, czułam się kompletnie, że nie wiem, co mam zrobić. E, czułam, że straciłam kontrolę nad swoim życiem, że jakby nie mam wpływu na to, co się ze mną dzieje w danej chwili. Miałam wiele chwil zawahania, żeby się zatrzymać, ale to, na czym się skupiłam, to to, żeby sukcesywnie, w różnym tempie, ale stawiać kroki naprzód. No bo tylko w momencie, kiedy jednak będziemy się poruszać przed siebie, no to mamy szansę na to, żeby z tego tunelu okropnego prędzej czy później wyjść. Zresztą moja mama mi mówiła, że bodajże Japonki, generalnie, że w Japonii jest takie, taka alternatywa dla naszego powiedzenia, że jesteśmy w dole, że mamy doła. Podobno w Japonii nie mówi się, że ma się doła, tylko mówi się, że jest się w tunelu, co niesie właśnie za sobą taki, ze sobą taki przekaz, że jeżeli będzie się szło cały czas w tym samym kierunku, który się obrało, to prędzej czy później z tego tunelu się wyjdzie. Najpierw będzie światło, a potem ten tunel prędzej czy później się skończy. I ja zresztą w jednym z poprzednich odcinków też mówiłam, że, że dla mnie to jest taki sposób na przetrwanie trudnych emocji. Wszystko kiedyś się kończy. Nawet najbardziej e, trudne emocje i najbardziej długa żmija e, no, kiedyś mija. Mam nadzieję, że to jest taki punkt widzenia, który, który coś tobie zbuduje i że dzięki niemu w trudnych sytuacjach po prostu uzbroisz się w cierpliwość i uzbroisz się w taką wytrwałość, żeby stawiać krok za krokiem. Czasami można zrobić odpoczynek, czasami można zwolnić, ale krok za krokiem iść przed siebie. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas. Jeśli chcesz wesprzeć moją pracę i pasję, to zasubskrybuj mój kanał. Jeśli słuchasz mnie na Spotify, możesz ocenić odcinek. W przypadku YouTube'a daj łapkę w górę. Pamiętaj też, że każdy komentarz jest sygnałem dla algorytmu, że warto mnie proponować nowym, potencjalnym odbiorcom. Do usłyszenia za tydzień, we środę.